Hejo. Jadę właśnie na babeczkowy targ. Ubrałam te spodnie, ale wzięłam Elki, chyba muszę zmienić na Mki. Takie wielkie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Wracam właśnie do auta z jarmarku, znaczy się w sumie z targu babeczkowego. Kupiona. Pokażę Wam zaraz, co sobie kupiłam. Także let's go. Yo! Szybki haul zakupowy z auta. Właśnie wracam do domu, bo wyszłam z babeczkowego targu. Super rzeczy tam były. Serio. I oczywiście no musiałam się... Znaczy w sumie nie kupiłam dużo rzeczy, ale kupiłam fajne rzeczy. Pierwszą rzeczą jest taka czapka dla Leośka. Ona jest zrobiona z alpaki. To jest co prawda czapka na 2-3 lata, ale ona się rozciąga. Można ją tutaj związać, więc super. Także to kupiłam Witkowi książkę Karmelek. Bardzo fajna książka o... W ogóle autorka bardzo fajna, więc polecam Wam. A książka jest o piesku i o innych zwierzątkach. Oczywiście, no wiadomo, do włosów gumki z Kalaher, coś takiego, nie pamiętam. Kupiłam taką spinkę do włosów sobie, tutaj, żeby sobie właśnie tak... Chciałam mieć coś takiego, żeby tutaj sobie spinać, żeby tak nie było, że mam tylko gumkę i ona tak stoi, tylko tak jakiś dodatek. Więc to naprawdę fajnie było na tym targu. Na tym targu, tak. Targ? Tak. Wisiorek. Morze kamieni. W pięknym woreczku.
Taki z kamieni, z truskaweczką. Sweet. Jest naprawdę śliczny. Chciałam sobie już dawno kupić taki z kamieni wisiorek, ale nigdzie nie mogłam znaleźć. Jak zobaczyłam ten, to tak mi się spodobał, więc mówię, dobra, biorę. Że są moje imieniny, no to jeszcze dostałam zniżkę. Kupiłam sobie super kubek ceramika Daria Milka. Łapto. Taki. I Wam pokazuję. Śliczny. Patrzcie, taki. Z biedronkami. I w środku też są biedronki. No, także takie łupy. I jadę do domu, do chłopaków. Witam Was serdecznie.
To
Właśnie się pakujemy i... Oj, moja spineczka nowa gdzieś tutaj.
jestem mała.
Dobra, jest. Właśnie się pakujemy i jedziemy na imieninowy obiad, bo mam dzisiaj imieninki. Jedziemy do Merlina w Straszynie. Mają tam przepyszne jedzonko. Bardzo lubimy tam jeździć. Także jedziemy.
Leonidas.
Chcesz coś powiedzieć na moje imieniny?
Dużo szczęścia i słodyczy. Mateuszek tobie życzy.
Dziękuję. No to jedziemy żyć.
Nie, no.
Dobra, bo muszę zapiąć pas, więc see you.
No.
No co, szybko powiedz.
No, że jak zwykle po czasie albo na ostatnią chwilę.
A, no to prawda, dobra. Jazda!
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Muzyka jest świetna. Jeśli będzie tu dźwięk, a nie <laughs> tylko muzykę, którą puścisz, to Merlina polecam każdemu tak naprawdę, kto będzie przejazdem. Któryś raz tu jemy tak naprawdę z kolei. I klimat jest super. Jeśli ktoś lubi Stany, ja od zawsze, to Merlin jest cudowny. Raz, że wystrój, dwa, że mają czerwone kanapy, które są bardzo ważne. Mają neony Coca-Coli. Ogólnie wystrój jest super. Zaraz zapytam pana, który jest akurat moim widzem, bo pan za nami dostał lemoniadę, ale w takiej butelce i bardzo mi się podoba ta butelka, więc zapytam o nią. Natomiast jeszcze kolejna sprawa jest taka, że burgery są z małymi flagami wszczepionymi i leci super muzyka, ponieważ nawet mają...
Ej! No. Już mówiłeś o muzyce.
Tak?
No.
Ale muzyka jest naprawdę dobra, nie? I mają ten automat, jak on się nazywa? Szafę grającą. Co powiesz?
Pycha. Polecam.
Ty masz Filadelfię?
Filadelfia z frytkami, no.
Ja mam, nie pamiętam jakiego, natomiast mój jest z Bekonem, awokado, jakimiś chipsami, sałatą, cebulą, ale najważniejsze to, żeby było awokado. Awokado kiedyś nie lubiłem, ale Iza mnie przekonała.
Do którego momentu się nagrało?
Iza jest profesjonalnym vlogerem, ja jestem profesjonalnym youtuberem. <laughs> Jak ja nagrywam, to mi się ciągle wyłącza nagrywanie. No nie potrafię. A ty lubisz teraz awokado?
Mhm.
Mi się wydaje, że ty nie przepadasz teraz.
Nie, lubię.
Nagrało się.
Ostatnio jadłam w Sopocie sałatkę, tam z kurczakiem z awokado.
Okej.
Dobra, jedz. Jedziemy na pilates. Drugi raz. Let's go. Mam nadzieję, że mnie widać. A więc tak, tak jak mówiłam, choruję na endometriozę. Jest to mocno zaawansowana endometrioza, bardzo rozległa i w przyszłości czeka mnie bardzo radykalna operacja. Natomiast dzisiaj miałam gorszy dzień, ponieważ wyszłam od mojej ginekolożki i w sumie hormony, które biorę, które są bardzo mocne, jedne w sumie z dwóch najmocniejszych hormonów, średnio działają. Mam wszystkie skutki uboczne. Czuję się bardzo... Jak to powiedzieć? Czuję się bardzo pełna takiej niemocy. Jestem pełna takiego poczucia niesprawiedliwości, że mnie to spotyka. No muszę walczyć. To jest nierówna walka. Nie wiem, czy w ogóle dodam ten fragment, ale chciałabym, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że każdego dnia wstaję i w ogóle, że życie jest piękne, tylko że każdego dnia to jest bardzo, bardzo ciężka walka o to, żebym czuła się dobrze. Teraz dochodzą jakieś dodatkowe choroby i naprawdę to jest bardzo ciężkie i chcę, żebyście wiedzieli, że endometrioza to nie jest uroda kobiet, to nie jest tylko ból podczas miesiączki, to nie jest lenistwo, tylko to jest naprawdę bardzo poważna choroba, która na którą nie ma leku. Nie można jej wyleczyć. Można zrobić operację, która czeka też mnie, ale nie daje to gwarancji wyleczenia.
Dlatego jeżeli oglądają mnie dziewczyny, które mają endometriozę, to szczerze Wam współczuję, szczerze jestem z Wami, bo wiem, jaka to jest nierówna walka i naprawdę chciałabym, żeby świadomość tej choroby była dużo większa, żeby było dużo więcej badań, dużo więcej możliwości leczenia. Na ten moment tego nie mamy, więc tak naprawdę bierzemy co jest. Ale uwierzcie mi, że może kiedyś opowiem o tym więcej, jak to wszystko wyszło i tak dalej, ale naprawdę to jest walka, to jest po prostu walka i to jest nierówna walka. Zaczynam nowe hormony, znowu, nowe leczenie i tak naprawdę jestem coraz bliżej tej operacji, która ma być bardzo radykalna. No. I po prostu dzisiaj mam taki średni dzień. Bo leczenie, słuchajcie, jest tak kosztowne, są tak duże pieniądze, że naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia, jak kobiety chorujące, pracujące w ogóle na etacie, które są w stanie pracować z tym bólem, które muszą, bo nie, one na pewno nie chcą, ale muszą pracować z tym bólem za najniższą krajową i na przykład muszą sobie kupować takie tabletki, które teraz ja będę brała, czyli hormony, które kosztują 400 zł miesięcznie. Jezu, no podziwiam was, naprawdę was podziwiam, kobiety, bo... Dobra, idę. Idę jeść kolację, idę spać. Tak wygląda nasze życie i będzie wyglądało przez najbliższy tydzień, ponieważ Witek jest chory, Leoś ząbkuje i wszyscy jesteśmy bez sił. Ty w domu i szczęście w sercu?
Tak jest.
Tak.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, robię podejście do rozszerzania diety Leona.
Nie kręćcie się, dorośli ludzie.
I... Nie, to jest Leośka. Ugotowałam mu warzywa i robię mu kurczaka, ale on je tylko słoiki, nie? Bo on nie lubi mojego jedzenia. Matka roku!
No właśnie, ale nie. Właśnie ty ostatnio tak mówiłaś, że jesteśmy dobrymi rodzicami, że mu dajemy słoiki. I wydaje mi się, że tak.
Że jesteśmy dobrymi? No tak, bo to jest przebadane w sumie, to jakby nie patrzeć, nie?
Że jesteśmy dobrymi. No właśnie, bo
Opinie różnych tam dietetyków i tak dalej i no właśnie to jedzenie dla dzieci w słoiczkach jest bardziej jakby, no jest mocno przebadane, a mam taką historię, że jak Witkowi rozszerzaliśmy dietę, to dałam mu ziemniaka takiego z marketu i on dostał wysypki. I myśleliśmy, że jest uczulony na ziemniaki, a później się okazało, że to nie chodzi o ziemniaki, tylko tak, no właśnie.
on był uczulony na chemię po prostu w produktach.
Tak nam zalecił pediatra i w ogóle pediatra nam zalecił, żeby najlepiej dawać słoiczki dziecku, nie? Jak się rozszerza dietę, bo te rzeczy są po prostu zbadane.
No.
Powiedzieć, że byłam znowu w Rossmannie. Niestety tamten zielony szampon z Neboa mi się w ogóle nie sprawdził, więc spróbujemy kolejny. Hehe. Zostałam zainfluencowana przez Was i kupiłam tą wcierkę. Wiecie, jaki jest problem? Nie wiem, czy też tak macie. Trochę się boję jej używać, bo używałam jej już wcześniej ze 2 razy albo raz. I ona strasznie mnie szczypie jakby w głowę. I nie wiem teraz, czy próbować znowu, czy nie. Dajcie mi znać, czy to przechodzi, czy nie. Bo nie wiem, trochę się boję. Słuchajcie, dziwnie wygląda w kitce. Jadę na fitness. Jak widać. Jej! Jestem cała mokra. Włosy po prostu czuję, jakbym umyła, nie? Takie mam <laughs> mokre. Koszulka cała jest mokra, spodnie też praktycznie, ale tak się zmęczyłam na tym fitnessie. I było po prostu zarąbiście. No, serio, dopiero niedawno odkryłam to, że jak się zmęczę, w sensie jak się zmęczę, to faktycznie te endorfiny zaczynają działać i jest mega, super, ekstra fajnie. Hejka kochani, byłam na zakupach, więc zapraszam Was na haul zakupowy. Kupiłam Gastrotuss Baby, syrop przeciwrefluksowy. Kupiłam Berodual do inhalacji. Kupiłam Benodil, też do inhalacji. Kupiłam Pectodril, syrop, nasz ulubiony. Zrobiłam w ogóle sobie w Rossmannie taki rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała, bo widziałam na TikToku, czy gdzieś tam jedna dziewczyna używała do twarzy pod makijaż i super się to sprawdziło, więc zobaczymy jak na mojej tłustej skórze. Oczywiście w tle słyszycie inhalator, Psi Patrol, wiadomo, choroba. Przyszły moje suplementy. Kurkumina, standardowo. Maślan sodu, bardzo fajnie działa na jelita. Szczególnie właśnie jak macie jakieś problemy takie związane z jelitami, na przykład jakieś SIBO czy coś. Tutaj Balance Me dla wsparcia gospodarki cukrowej. To jest jakaś chyba berberyna czy coś takiego. No, więc to. I oczywiście niezastąpione Tyromi Kompleks. Codzienne wsparcie pracy tarczycy. Bo oczywiście też mam niedoczynność, Hashimoto itp., nie? No, także właśnie takie sobie zrobiłam dzisiaj zakupy i nie wiem, wydałam na to pewnie połowę wypłaty, jak nie większość. Chciałam wam tylko nagrać. To są moje suplementy na każdy dzień, od poniedziałku do niedzieli. No poczekaj chwilę. Po prostu mam tu tutaj na noc mam jedynie na tarczycę tabletki, a w ciągu dnia biorę 3 razy dziennie różne suplementy.
Mama,
No.
a czemu dużo otworzyłaś?
No bo pokazuję, wiesz?
Kochani, jeżeli macie patent, jak sprawić, by dziecko polubiło pyszną jajeczniczkę, to dajcie znać, ponieważ podejście które? Z ósme? No już czwarte.
Nie, no czwarte. Czwarte, ale
Czwarte podejście. Zawsze jak się zaczyna jedzenie tej jajecznicy, to pierwsza łyżeczka i się kończy na jednej łyżeczce.
kończy na wyklucie pierwszej łyżeczki.
Tak, robimy tak podejścia, że może wiecie, może trochę się coś przyzwyczai, może coś.
Ja myślę, że jakbym mu zrobił taką klasyczną, jak ja zawsze robię, czyli jeszcze z solą i z pieprzem.
No ale on nie może soli.
<laughs> No wiem.
No więc taki mamy tydzień w domu.
Zobacz.
Leoś jest chory, Witek jest chory. <coughs> Ja jestem chora.
Nocka fajna.
Nocka nieprzespana, także
Żyć nie umierać.
jej!
<laughs>
<laughs>